Radujmy się więc, dopókiśmy młodzi, wybrzmiało w sali rycerskiej Sandomierskiego Zamku. W dostojnym miejscu, podniosłej atmosferze, z udziałem władz Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach już po raz siódmy zainaugurowano rok akademicki w sandomierskiej filii kieleckiej uczelni.
To jest szczególna uroczystość, która właściwie rozpoczyna kształcenie w konkretnym roku akademickim, ale również rozpoczyna badania naukowe, które wpisują się w misję uniwersytetu.
Zgodnie z wielowiekową tradycją podczas inauguracji dokonano immatrykulacji, czyli przyjęcia w poczet studentów uczelni 90 nowych żaków pierwszego roku studiów.
Immatrykulujemy 90 studentów pierwszego roku na czterech kierunkach. Ja myślę, że w dzisiejszych trudnych czasach, że mamy coraz mniej młodzieży w szkołach, jest to całkiem dobra rekrutacja. Ogólnie mamy około 180 studentów w naszej filii.
Wśród wyróżnionych żaków, którzy dostąpili ślubowania na sztandar, znalazła się Aleksandra Ciastek z pierwszego roku administracji.
Lekki stres, ale również ogromny zaszczyt.
Wybierając filię kieleckiej uczelni, studentka pierwszego roku administracji kierowała się kilkoma względami.
Jest to bardzo dobra uczelnia, renomowana i myślę, że to była bardzo dobra decyzja.
Władze uczelni liczą, że niebawem zakończą się procedury i rozpocznie się budowa nowego budynku dla uczelni.
Mam nadzieję, że te formalne sprawy w przeciągu tam miesiąca, może krócej, uda się już dokończyć i że łopatę wbijemy w przyszłym roku.
Jego magnificencja rektor Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach podkreślił, że sandomierska filia ma się dobrze i może być zaczątkiem uczynienia Sandomierza prawdziwym miastem akademickim.
Filia jest rozwojowa. Myślę, że jeżeli stworzymy te warunki tak infrastrukturalne, odpowiedniej pracy dla dydaktyków i odpowiedniej pracy dla tych osób, które są zainteresowane pracą badawczą, to również będzie ustabilizowana rekrutacja i będą ustabilizowane warunki dla dokształcenia dla wszystkich tych czterech kierunków, które są realizowane w filii. I myślę, że są szanse na to, żeby miasto Sandomierz uczynić prawdziwie miastem akademickim.
Na rzecz uczynienia z Sandomierza miasta akademickiego działa także kadra nauczycieli akademickich sandomierskiej filii, która dba o swój rozwój naukowy.
Nauczyciele akademicy dbają o swój awans naukowy i pracują naukowo. Także wyniki filii i też wyniki Kliniki Neurologii, która też jest jednostką uniwersytetu, są imponujące.
Inauguracja była też okazją do wyróżnienia studentów za naukowe osiągnięcia. Wyróżnieni podkreślali, że uczelnia spełnia ich oczekiwania.
Bardzo dobrze nam się studiuje, mamy taką przyjemną bardzo atmosferę, wszyscy się ze sobą dobrze dogadujemy. <clears throat> Jeśli potrzebujemy pomocy od wykładowców czy od nauczycieli, zawsze możemy ją uzyskać i jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi.
Jerzy Strzyż, STV Info.